Przez 10 lat polonijny jacht Solidarity, dowodzony przez kapitana Andrzeja Piotrowskiego, żeglował po morzach i oceanach, zostawiając za sobą ponad 60 tysięcy mil morskich. Rejsy Solidarity, obszernie relacjonowane przez polonijne media, wywarły znaczący wpływ na rozwój żeglarstwa wśród Polonii amerykańskiej. Latem 1996 roku Solidarity na zawsze opuszcza Chicago, obierając kurs na Gdańsk, aby dotrzeć tam na obchody milenium miasta. Zajrzyjmy do dziennika pokładowego, by prześledzić trasę tego niecodziennego rejsu i przy okazji poznać kilka polonijnych życiorysów żeglarskich. Zostawiając za rufą główki portu chicagowskiego, zdawaliśmy sobie sprawę, że oto zamyka się pewien okres żeglarstwa polonijnego na jeziorze Michigan. Czerwony spinaker z białym orłem w koronie przestanie już być znakiem rozpoznawczym polonijnych żeglarzy. Za rufą zostawiliśmy też godnych kontynuatorów. Niektórzy z nich przesiedli się z Solidarity na swoje nierzadko regatowe jachty i osiągają już znakomite wyniki.
W 95 roku kupiłem jacht regatowy i od tej pory startuję w regatach przez cały rok. No.
Budowanie swojej własnej załogi rozpocząłem praktycznie rzecz biorąc na wiosnę tego roku. No, wychodziło nam to różnie na początku, raz lepiej, raz gorzej, przeważnie gorzej. Niemniej sezon wypadł całkiem nieźle. Im dłużej to trwało, tym lepiej nam to wychodziło. Nawiązaliśmy współpracę z braćmi Zaleskimi z Connecticut, którzy przyjeżdżali do nas na regaty, pomagali nam trochę. Załoga jest mieszana, różnie to jest w zależności od regat. Przeważnie w połowie polska, w połowie amerykańska. No niestety żeglarstwo regatowe wymaga bardzo dużej ilości czasu, no i trudno jest znaleźć ludzi, którzy i potrafią coś robić, i jednocześnie dysponują czasem. Mój jacht jest monotypem, niemniej nie ma zbyt wielu tej klasy jachtów w Stanach Zjednoczonych, w związku z tym ja startuję w systemie przelicznikowym nazywanym IMS, International Measuring System. Regaty rozgrywane są praktycznie w każdą sobotę, w każdą niedzielę, na różnym poziomie, od regat klubowych do regat na skalę krajową. Głównymi regatami jest to cykl imprez Grand Prix, w skład których wchodzi 5 regat rozgrywanych na całym terenie jeziora Michigan i punktacja końcowa zależy od miejsc zajętych we wszystkich tych regatach. W ostatnim sezonie wyszło nam całkiem nieźle, zajęliśmy drugie miejsce, mogło być lepiej, no nie wiem, postaramy się w przyszłym roku, <laughs> żeby było lepiej. Niemniej konkurencja jest tak duża, że nie jest to prostą sprawą.
Na pierwszy postój przybijamy do wyspy Mackinac. Tutaj tradycyjnie wyznaczona jest meta prestiżowych regat Chicago Mackinac, w których Solidarity brał udział aż 6 razy. Sama wyspa chlubi się znakomitą przeszłością. Położona u styku dwóch jezior, była w przeszłości ważnym punktem strategicznym. Wielokrotnie oblegana i zdobywana przez Francuzów i Anglików, po rewolucji amerykańskiej w 1776 roku przeszła w ręce Amerykanów. Dopiero pod koniec XIX wieku zatraciła swój strategiczny charakter. Dzisiaj już tylko stary fort przypomina o jej burzliwych dziejach.
Po jednodniowym pobycie opuszczamy piękną wyspę Mackinac. Nasza droga prowadzi przez jezioro Huron, rzekę St. Clair i małe, lecz groźne jezioro o tej samej nazwie. Po prawej burcie wyłania się stolica amerykańskiego przemysłu motoryzacyjnego Detroit. Tutaj następuje zmiana załogi i po krótkim postoju pędzimy dalej. Rzeka Detroit jest bardzo uczęszczaną arterią wodną, a widniejące w oddali wieżowce tworzą typowy krajobraz wielkiego miasta amerykańskiego. Zanim wejdziemy w kanał Welland prowadzący na jezioro Ontario, musimy jeszcze pokonać jezioro Erie. 27 sierpnia w godzinach rannych jesteśmy już w kanale. Sporą niespodzianką są opłaty za śluzy. Kanadyjczycy bez skrupułów ściągają myto sięgające 10 dolarów za śluzę. Po całym dniu żeglugi mamy z głowy kanał, 8 śluz i oczywiście 80 dolarów. Toronto pojawia się na horyzoncie następnego dnia z charakterystyczną sylwetką wieży telewizyjnej. Tutaj zaokrętuje się kolejny załogant, tym razem żeglarz z Polski, przebywający czasowo w Kanadzie. Następnego dnia po południu opuszczamy Toronto, nie odmawiając sobie przyjemności krótkiego rejsu wzdłuż najbardziej reprezentacyjnej kei tej kanadyjskiej metropolii.
Czytając w prasie artykuł o tym, że do Toronto przypływa jacht Solidarity z Andrzejem Piotrowskim na pokładzie i jacht Antica, udałem się do centrum miasta, poszukując jachtu. Po długim spotkaniu z Andrzejem, nie widzieliśmy się wiele ładnych lat. Uzgodniliśmy, że następnego dnia z Andrzejem popłynę z Toronto na Block Island na spotkanie jachtów polonijnych.
Zaraz po przejściu jeziora Ontario wpływamy do portu w Oswego, gdzie rozpoczyna się Oswego Kanal, będący częścią systemu kanałów noszących wspólną nazwę New York State Canals. Zbudowane w 1825 roku i wielokrotnie poprawiane, miały w zamierzeniu budowniczych ożywić gospodarczo tę część stanu Nowy Jork.
Dzisiaj, w dobie zaawansowanej motoryzacji, ich znaczenie upadło. Niemniej w dalszym ciągu pozostają najkrótszą drogą wodną łączącą Wielkie Jeziora z rzeką Hudson i dalej z Atlantykiem. Z tego względu są licznie odwiedzane przez jachty żaglowe i motorowe. Żeglarzy nie przerażają nawet liczne śluzy na trasie. Najbardziej imponująca z nich, Little Fall Lock, ma różnicę poziomów wody sięgającą prawie 14 metrów. Po wpłynięciu do niej nasz jacht wydaje się niemal łupiną. Wszystkie śluzy mają za sobą wiele modyfikacji i dziś operowane są za pomocą energii elektrycznej. Nasza droga wiedzie dalej przez Oswego Canal i część Erie Canal. Zabiera nam to całe 3 dni. Przechodzimy przez 30 śluz i 4 września wpływamy na rzekę Hudson w okolicach miasta Troy. Hudson wita nas bezwietrzną pogodą i mgiełką okrywającą urocze brzegi. Tylko dobę trwa nasza podróż rzeką Hudson. Już następnego ranka spod mostu Washington ukazuje się panorama Nowego Jorku.
Tutaj mamy spotkać się z jachtem Antica, kończącym właśnie swój rejs dookoła świata. Jesteśmy bardzo ciekawi wrażeń, które zapewne opowiedzą nam żeglarze z pokładu Antiki.
Wyruszyliśmy z Gdańska 30 czerwca roku 91. Popłynęliśmy najpierw dookoła Europy, później przez zimę pomiędzy rokiem 91 a drugim pływaliśmy wzdłuż wybrzeża włoskiego i w roku 92 z Grand Regatta Columbus przepłynęliśmy przez Atlantyk aż do Nowego Jorku. W Nowym Jorku odłączyliśmy się od całej imprezy i rzeką Hudson w górę przez Erie Canal przepłynęliśmy na Wielkie Jeziora Amerykańskie, do Detroit i do Chicago. Następnie rzeką Illinois i Mississippi, Tennessee i Tombigbee spłynęliśmy do Zatoki Meksykańskiej. Opływając Kubę od wschodu popłynęliśmy na Jamajkę, Kajmany, przez rafy San Pedro do Panamy. W Panamie przekroczyliśmy Kanał Panamski i następne 2 lata spędziliśmy na Pacyfiku. Przepłynęliśmy przez burzliwe Morze Tasmana do Sydney. Następne kilka miesięcy spędziliśmy penetrując zakątki Wielkiej Rafy Koralowej na północ od Brisbane. Wróciliśmy w październiku do Brisbane, aby rozpocząć następną część naszej podróży, chyba najbardziej interesującą, mianowicie rejs na Melanezję. Wspaniała żeglarska przygoda i wspaniała żegluga przez Ocean Indyjski, na Rodrigues, na Mauritius i na Reunion. Stamtąd, opływając Madagaskar od południa, wpłynęliśmy do Durban, z Durban wokół Cape Agulhas do Cape Town. Później była Brazylia, w Brazylii Recife, Natal i Fortaleza. Tam spędziliśmy święta i Sylwestra roku ubiegłego. Później był Trinidad, następny raz Karaiby i na wyspie Dominika zamknęliśmy nasz krąg dookoła świata w zatoce Rupert Bay. Zajęło nam to prawie 5 lat. Następnie przepłynęliśmy przez resztę Wysp Karaibskich do Puerto Rico, przez Republikę Dominikany, przez Bahama do Miami, następnie wzdłuż wschodniego wybrzeża Stanów do Nowego Jorku i wiosną roku przyszłego na przełomie kwietnia i maja ruszymy prawdopodobnie z Baltimore lub z Nowego Jorku z powrotem przez północny Atlantyk do kraju. Mamy zamiar wrócić do Gdańska na przełomie lipca i sierpnia. Jest to nasze rodzinne miasto. Chcemy wrócić w tym czasie, ponieważ nasze miasto będzie obchodziło w tym czasie swoją tysiącletnią rocznicę istnienia, swoje milenium. Chcemy swoim rejsem w jakiś sposób, na swój skromny sposób uhonorować tą właśnie uroczystość, tą właśnie okoliczność.
Jurek powiedział tutaj o trasie, którą przepłynęliśmy w ciągu tych 5 lat. Jednak podczas tej podróży nie odbyło się od masy spotkań z Polakami. Najbardziej chyba wspominamy spotkania na kontynencie amerykańskim, dlatego że najpierw zaczęliśmy swoją podróż od Nowego Jorku, gdzie spotkaliśmy się z bardzo miłym przyjęciem. Następnie ruszyliśmy, tak jak Jurek powiedział, drogą lądową na Wielkie Jeziora i tu po drodze też mieliśmy parę spotkań bardzo miłych z Polakami. I dłuższy postój odbył się w Chicago. Okres ten, tego miesiąca spędzonego w Chicago, spędzamy bardzo ciepło, dlatego że naprawdę mogę powiedzieć, bardzo zmęczeni wypłynęliśmy z Chicago, ale nie dlatego, że było nam źle, tylko dlatego, że było nam tak dobrze. Teraz ponownie jesteśmy w Nowym Jorku, ponownie spotykamy wcześniej poznanych tutaj znajomych sprzed 4 lat i w dalszym ciągu spotykamy się z dużą przyjaźnią, pomocą i jest to bardzo dla nas przyjemne i miłe.
Nasze spotkanie z Antiką dobiegło końca i opuszczamy Nowy Jork. Jeszcze raz paradujemy wzdłuż ściany wieżowców Manhattanu i kierujemy się w stronę wyspy Block Island. Tam mamy wziąć udział w zlocie jachtów polonijnych wschodniego wybrzeża Stanów Zjednoczonych. Po drodze odwiedzamy naszych długoletnich przyjaciół, braci Zaleskich, których pracownia żaglomistrzowska należy do bardziej znanych miejsc wśród żeglarzy, nie tylko polonijnych.
A on i wtedy co oni robią, to oni robią tak zwany vacuum table. Że ja razem z bratem pracujemy tutaj w żaglowni, która się nazywa Z Sails. Poprzednia jej nazwa to jest Sailspar Sailmaker. Zaczęliśmy tutaj od 1988 roku i w zasadzie w tym roku przybyliśmy do Stanów Zjednoczonych. I zajmujemy się produkcją żagli głównie na rynek amerykański, do jachtów regatowych i do jachtów turystycznych. Żaglownia ta mieści się w stanie Connecticut, w mieście Stamford, to jest jakieś 40 minut jazdy od Nowego Jorku, ale oferujemy nasze usługi nie tylko w tym rejonie, można przecież żagle też wysyłać. Po pomierzeniu jachtu możemy robić żagle i wysyłać je w różne rejony, tak jak właśnie Chicago czy Floryda. Jeżeli chodzi o nasze sportowe sukcesy, to my żeglujemy głównie na jachcie J24, ale także na większych jednostkach. I w klasie J24, która jest chyba najbardziej popularną klasą balastową na świecie, zdobyliśmy w tym roku trzecie miejsce w Mistrzostwach Ameryki Północnej na 70 startujących załóg. To chyba z takich ostatnich największy nasz sukces. Na większych jachtach natomiast zdobyliśmy w tym roku pierwsze miejsce w Block Island Regatta, które odbyły się właśnie na wyspie Block Island. Są to takie prestiżowe regaty corocznie odbywane w Stanach Zjednoczonych w miesiącu lipcu. Może drugie takie co do ważności regaty w Stanach Zjednoczonych po Key West. Tam również zajęliśmy pierwsze miejsce w klasie PHRF.
Dziś przyjechali żeglarze, na kei szum i gwar. Pograją na gitarze, hej, zaproszą mnie na bar.
Polonijne spotkania żeglarzy polskich ze wschodnich stanów USA mają już ponad trzyletnią tradycję.
Mesa, w niej dużo spraw, nim przyjdzie żagle staw.
W tym roku na Block Island zjawiło się 18 jachtów z Nowego Jorku, New Jersey, Massachusetts, Connecticut i Long Island.
Nagli uśmiechu oczekiwanie, co jeszcze kapitan.
Najdalszą drogę pokonał nasz Solidarity.
Dziś przyjechali żeglarze, kipią wory żaglami.
Jest to zarazem pierwsza wizyta jachtów Chicago w historii tych spotkań.
Buty, chleby, butelki, owoce ładują do mesy koszami.
Przybyli też żeglarze polscy z Kanady i Baltimore.
Mesa, w niej dużo spraw, nim przyjdzie żagle staw. Mapy, pieczątki, papiery, hej, płyniemy do jasnej cholery. Cumy z polera na wodę dziób, fala o burtę chlup, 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 a w główkach przyjdzie pierwszy szkwał.
Ze złości źle wybrany V. Północno-wschodni 5 do 6. Będzie nas bajdewindem nieść. Będzie nas bajdewindem nieść.
Nasze żeglarskie rendezvous trwa 2 dni i kończy się wspólnym śniadaniem w niedzielę 8 września.
Północno-wschodni 5 do 6.
Zaraz po tym jachty ruszają w drogę powrotną do swych portów macierzystych.
Żeglarze dziś wypłynęli szaro.
Ruszamy i my. Przed nami prawie 1500 mil żeglugi do słonecznego Miami.